Gracze, szykujcie się, długo wyczekiwany moment nadchodzi. GTA 6 w końcu jest tutaj, a my nie możemy się doczekać, aby podzielić się z wami wszystkimi szczegółami. Grand Theft Auto 6 pojawi się 26 maja 2026 roku. To data, którą warto zapamiętać. Tym razem Rockstar Games zabiera nas z powrotem na kultowe ulice Vice City, odświeżonego i rozbudowanego dla nowej generacji konsol. Miasto nigdy nie wyglądało tak żywo i dynamicznie. Przygotujcie się na skok w wir akcji na PlayStation 5 i Xbox Series XS. Nowe technologie przeniosą Was w sam środek ekscytujących wydarzeń. Gra zapowiada się na największą i najbardziej odważną odsłonę serii. Zapomnijcie o poprzedniej generacji. To zupełnie nowy poziom rozgrywki. GTA 6 zostało zbudowane od podstaw z myślą o PS5 i Xbox Series XS. Każdy detal został starannie zaprojektowany, aby wykorzystać pełen potencjał tych konsol. To oznacza niesamowitą grafikę, błyskawiczne czasy ładowania i poziom detali, jakiego nigdy wcześniej nie widzieliście. Przygotujcie się na wizualne arcydzieło. Przygotujcie się na eksplorację ogromnego, otwartego świata, pełnego życia, przestępczości i nieskończonych możliwości. To nie jest remaster. To zupełnie nowa gra. GTA 6 to zupełnie nowa historia. Nowe wątki fabularne wciągną was bez reszty. To opowieść o ambicji, zdradzie i pogoni za władzą. Każda decyzja będzie miała swoje konsekwencje. Spotkacie niezapomniane postacie i dokonacie wyborów, które ukształtują losy Vice City. Każda postać ma swoją unikalną historię. Jesteście gotowi, żeby zostać legendą? Wasze działania zadecydują o waszym miejscu w historii. Wcielcie się w nie jedną, a dwie fascynujące postacie, Lucię i Jasona. Każda z nich ma swoje unikalne umiejętności i cele. Ich losy splatają się w nieoczekiwany sposób. Przygotujcie się na niespodziewane zwroty akcji i uwierzcie mi, ich historia wbije was w fotel. To będzie niezapomniana przygoda pełna emocji. GTA 6 to nie tylko strzelaniny. To także gra, w której liczy się spryt i taktyka. Rockstar Games dodało nową warstwę głębi dzięki zupełnie nowym mechanikom rozgrywki, które zmieniają sposób, w jaki podchodzicie do misji. Po raz pierwszy w serii możecie wtopić się w cień i działać po cichu, unikając bezpośrednich konfrontacji. Przemknijcie się niezauważeni obok wrogów. Zlikwidujcie ich bezszelestnie, używając nowych narzędzi i umiejętności. Ukryjcie ciała i zatrzyjcie ślady, aby nie wzbudzać podejrzeń. To zupełnie nowy sposób na doświadczenie kryminalnego podziemia, pełen napięcia i niepewności.
A jeśli skradanie nie jest w waszym stylu, bez obaw. Możecie nadal działać na pełnych obrotach. Nadal możecie siać zniszczenie na prawo i lewo. Wybór należy do was, ale to nie wszystko. W GTA 6 pojawi się też trening siłowy, który pozwoli wam wzmocnić postać. Ruszcie się z kanapy i zbudujcie mięśnie, żeby odblokować nowe umiejętności i zwiększyć swoje szanse w walce. Zwiększcie siłę w walce wręcz, aby dominować nad przeciwnikami. Poprawcie kondycję, żeby dłużej biec sprintem i uciekać przed pościgiem. Zostańcie prawdziwymi mózgami kryminalnego półświatka zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz. Planujcie każdy ruch. Te nowe mechaniki dodają GTA 6 taktycznego zacięcia. Myślcie strategicznie. Planujcie swoje ruchy z wyprzedzeniem. Zostańcie mistrzami przestępstwa, którzy potrafią dostosować się do każdej sytuacji i wyjść z niej zwycięsko. Zapomnijcie o wszystkim, co wiedzieliście o protagonistach GTA. Poznajcie Lucię i Jasona, dwie złożone postacie z własnymi motywacjami, historiami i umiejętnościami. Poczujcie dreszczyk emocji, płynnie przełączając się między nimi, eksplorując rozbudowaną fabułę GTA 6. Lucia to mózg operacji. Mistrzyni hakowania i technologiczna geniuszka. Potrafi złamać każdy system i wykorzystać każdą słabość. Jest przebiegła, zaradna i zawsze o krok do przodu. Jason to mięśnie. Były żołnierz z mroczną przeszłością, wprawiony w walce i nie bojący się ubrudzić rąk. Napędza go lojalność i pragnienie zemsty. Razem tworzą zgrany duet. Ale ich partnerstwo zostanie wystawione na próbę, gdy będą wspinać się po szczeblach kryminalnej hierarchii. Czy ich więź przetrwa nadchodzące próby? Witajcie w Leonida, rozległym fikcyjnym stanie, który obejmuje tętniące życiem miasta, rozległe obszary wiejskie i wszystko pomiędzy. To największy i najbardziej szczegółowy otwarty świat, jaki kiedykolwiek stworzyło Rockstar Games. Przygotujcie się na to, że zatracicie się w jego wciągającym pięknie i nieskończonych możliwościach. Pędźcie po skąpanych w słońcu autostradach. Eksplorujcie gęste bagna tętniące dziką przyrodą. Ucieknijcie od zgiełku w spokojnych pasmach górskich. Leonida to świat tętniący życiem i pełen możliwości do odkrycia. Odszukajcie ukryte sekrety. Odkryjcie zapomniane skarby. Zostawcie swój ślad na świecie, który aż kipi od możliwości.
Vice City, nowoczesna metropolia skąpana w neonach, pełna życia i energii, i nostalgii. W sercu Leonidy leży Vice City, odświeżone na nową erę, gotowe na nowe wyzwania. To nie to samo Vice City, które pamiętacie. Jest teraz bardziej dynamiczne i pełne niespodzianek. Jest większe, śmielsze i jeszcze bardziej żywe niż kiedykolwiek wcześniej. Miasto tętni życiem. Znajome Art Deco i ulice oświetlone neonami wciąż tam są, przypominając o dawnych czasach. Ale teraz dołączają do nich wieżowce, tętniące życiem plaże i rozległe przedmieścia, tworząc unikalny krajobraz. Poznajcie kultowe lokacje z GTA Vice City, pieczołowicie odtworzone i zaktualizowane na współczesne czasy. Poczujcie nostalgię, ale bądźcie przygotowani na kilka niespodzianek. Vice City się zmieniło. Nowe gangi doszły do władzy, a stawka jest wyższa niż kiedykolwiek wcześniej. Nowe gangi doszły do władzy, a miasto jest pełne niebezpieczeństw. Stawka jest wyższa niż kiedykolwiek wcześniej, a wy jesteście w samym środku tego wszystkiego. Bierzcie udział w pościgach z zawrotną prędkością przez zatłoczone ulice, uciekajcie przed prawem. Bierzcie udział w pościgach z zawrotną prędkością przez zatłoczone ulice. Uciekajcie przed prawem w ekscytujących pościgach łodziami po zatoce. Uciekajcie przed prawem w ekscytujących pościgach łodziami po zatoce. Wzbijcie się w przestworza i szybujcie nad lśniącym horyzontem miasta. Wzbijcie się w przestworza i szybujcie nad lśniącym horyzontem miasta. Vice City to wasz plac zabaw. Vice City to wasz plac zabaw. Zawładnijcie nim i odkryjcie wszystkie jego tajemnice. Zacieranie granic, płynne przejścia i kinowa rozgrywka. Przygotujcie się na poziom imersji, jakiego nigdy wcześniej nie widzieliście. GTA 6 przesuwa granice technicznych osiągnięć dzięki płynnym przejściom między rozgrywką a przerywnikami filmowymi. Zapomnijcie, gdzie jedno się kończy, a drugie zaczyna. Minęły czasy irytujących ekranów ładowania i topornych przejść. Każda rozmowa, każda akcja, każda chwila płynie płynnie i naturalnie. Poczujecie się, jakbyście żyli i oddychali w świecie GTA 6. Gra jest wizualnym arcydziełem, z oszałamiającą grafiką, realistycznymi animacjami i poziomem detali, który zwali was z nóg. To gra nowej generacji w najlepszym wydaniu. Rzut oka na akcję. Wyczekiwane momenty rozgrywki. Zwiastuny GTA 6 dały nam kuszący przedsmak akcji, która nas czeka. Od intensywnych napadów po ekscytujące pościgi, gra obiecuje niezapomniane wrażenia. Widzieliśmy Jasona wchodzącego do domu, co sugeruje ewentualny napad lub misję skradankową. Widzieliśmy go wychodzącego ze sklepu z sześciopakiem, co wskazuje na niesamowitą dbałość o szczegóły w grze. A nawet widzieliśmy, jak kogoś uderzył, prezentując płynne i dynamiczne animacje gry.
Te krótkie momenty to tylko wierzchołek góry lodowej tego, co GTA 6 ma do zaoferowania. Przygotujcie się na szaloną jazdę. Poza hypem, techniczna potęga i bezprecedensowy poziom detali. GTA 6 to nie tylko przesuwanie granic rozgrywki, to także techniczny majstersztyk. Rockstar Games wlało serce i duszę w stworzenie najbardziej realistycznego i wciągającego otwartego świata, jaki kiedykolwiek widziano w grze wideo. Poziom detali jest zdumiewający. Od sposobu, w jaki światło odbija się od kałuż na ulicach, po pojedyncze źdźbła trawy kołyszące się na wietrze, każdy aspekt świata gry został wykonany z niezwykłą starannością. To gra, która aż prosi się o eksplorację. Nie spieszcie się. Delektujcie się atmosferą. Za każdym rogiem odkryjecie coś nowego.
Przygotujcie się na dziki rajd GTA 6 już blisko. Zaznaczcie w kalendarzach, gracze. GTA 6 podbije świat 26 maja 2026 roku. Przygotujcie się na powrót do Vice City, odmienionej metropolii tętniącej życiem, przestępczością i nieskończonymi możliwościami. Wcielcie się w Lucię i Jasona, dwie niezapomniane postacie uwikłane w sieć ambicji, zdrady i władzy. Dzięki przełomowym mechanikom rozgrywki, oszałamiającej grafice i wciągającemu otwartemu światu, GTA 6 ma zredefiniować to, co jest możliwe w grach wideo. Hype jest prawdziwy, oczekiwanie dobiega końca. Przygotujcie się na doświadczenie przyszłości gamingu.